Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zobaczymy sobie bitwę Klepowa na czołgu Typ sześćdziesiąt dwa. Jak dobrze wiemy, Typ sześćdziesiąt dwa jest y, czołgiem, który raczej prędko znowu się nie pojawi w y, sprzedaży. Jest to chiński czołg premium siódmego poziomu. No i y, bitwę y, nim zagra tutaj nasz y, kolega Klepow. Mm, Nadesłał on mi cztery powtórki na maila, także y, sporo i każda z nich jest właśnie z tego pojazdu. Y, jedna z nich była na, y, była, odbyła się podczas aktualizacji, jedna z tych bitew y, osiem dwa, czyli no tej, teraz mam osiem trzy, patch, y, serwer testowy mam teraz osiem cztery, także no niestety patch wcześniej. Y, no i akurat nie mam tej wersji W O T A, dlatego nie pokazuję tej powtórki, ale on zdobył w niej trzy tysiące ponad expa. A jest to czołg, który nie ma takich możliwości jak V K, że z piątym tierem dostaje y, miliardy expa za nic. Ten czołg naprawdę trzeba się nastrzelać albo pospotować nieźle sporo, żeby zdobyć takie doświadczenie. No i na początek e, właśnie s-, chciałem wspomnieć, że dam linka do każdej z tych powtórek, one są opisane dokładnie, tam informacje są wymienione. E, o wyniku, o killach tam, e, takie, e, bardzo fajny, fa-, bardzo fajnie rozpisał tutaj nasz kolega to, e, i za to wielkie e, podziękowania ode mnie. Mm, więc jeżeli ktoś ma, e, to może sobie zobaczyć, bo jak tak napi-, bo tak jak napisał w, e, mailu, no to dzięki niej wygrał, e, wycieczkę do Anglii, bo to był na ko-, bo to było na konkurs, to było podczas konkursu, także to okolice, e, dwa tysiące dwunastego, pod ko-, końca dwa tysiące dwunastego roku, wtedy był ten właśnie, e, konkurs jakiś tam. Mm, to trzeba, znaczy ja pamiętam ten konkurs, ja akurat w nim nie brałem udziału, ale właśnie można było tam wygrać jakieś przedmioty, golda, y, chyba nawet różne takie ciekawe, interesujące rzeczy. No i właśnie kolega wygrał, y, wyjazd do Anglii, no to naprawdę niesamowita nagroda, jak dla mnie. No i, y, to był taki wstęp, a teraz, y, Typ sześćdziesiąt dwa. Czołg, y, który raczej rzadko spotykamy na polu bitwy. Czy należy się go obawiać? No chyba niekoniecznie. Szczerze powiem wam, że jest to czołg zwrotny. Teraz jeżeli są, y, bym powiedział taki W Z sto trzydzieści jeden, tak? Y, typowy chiński czołg, szybki, maluśki, y, okrągła wieża, y, niska sylwetka i takie działo osiem pięć, y, czyli standardowe na tych chińskich pojazdach. Y, chyba takie ma W Z sto trzydzieści jeden na tej, on ma dwa działa W Z, a to jest właśnie jedna to, z nich to jest osiem piątka i tutaj chyba te działa są bardzo podobne, sto osiemdziesiąt damage'a i sto czterdzieści pięć penetracji. Y, więc, y, jeszcze do tego pewnie jest cenę to działo i całkiem szybko skupia, bo widzę, że celownik nawet podczas jazdy jest, e, mały, więc no zalety tego działa są na pewno, y, No, szybko strzelność jest największą zaletą, bo robimy dużo obrażenia na minutę, a to się przekłada dobrze podczas takiej walki, kiedy coś flankujemy i chcemy wsadzać kilka pestek, a czołg przeciwnika strzeli do nas tylko raz na przykład. Niestety wadą jest w tym wszystkim to, że to czołg ten ma dość mało H P. Mm, siódmy tier, lekki, no wszystkie te czołgi mają nie za dużo H P i to jest problem, dlatego długo nie, dużo nie przetrwamy tak. No ale mm, to nie jest czołg do zbierania damage, należy o tym pamiętać. No i na razie tutaj po y, mapie sobie jeździ Klepow, y, znajduje T trzy cztery, tutaj y, chciał z woleja go trafić, ale niekoniecznie mu to wyszło. No, początek y, może się wydać nie jest jakiś super interesujący, ciekawy, no ale to, za, to na to trzeba czasu, zaraz się akcja tutaj rozkręci. Y, zaraz zobaczymy zresztą sami. Mm, cały czas tutaj spotuje, szuka celów, tak naprawdę jakby teraz pojechał, to mógłby po artę pojechać, no ale postanowił pojechać po T trzy cztery tutaj nasz kolega. No i zobaczymy zaraz, jak tutaj to się wszystko rozpocznie. T trzy cztery odwróciło się i celuje w V-kę w tym czasie. Tutaj y, może mu wyjechać y, bardzo ładnie, gąska zdjęta, podpalony, no i brawo, to już jest y, pierwsza y, ważna rzecz. Strzelić w traka, y, zadać damage i jeszcze y, zatrzymać przeciwnika, to jest bardzo y, ważne. No i tutaj sobie strzela w niego boczek, idealnie, pięknie. Teraz można w tył. No koleś jest za wolny, żeby cokolwiek zrobić. Ale teraz należy zwrócić uwagę, przyjechał Hellcat. Hellcat y, ma szybko strzeloną armatę dziewięćdziesiąt milimetrów i teraz y, tutaj będzie musiał wa- walczyć z nimi dwoma, y, z dwoma przeciwnikami. Y, na początek próbuję zdjąć Hellcata i to jest ważne, bo jeżeli zdjąłby T trzy cztery, to ten Hellcat by cały czas strzelał, a tak zdejmie sobie Hellcata i zajmie się T trzy cztery, bo T trzy cztery i tak nie może wyrobić, z obracaniem się jest po prostu tak wolny, nie, że nie da rady. No i tutaj Hellcat na hita jest, ale rykoszet, niestety, no pech. Drugi rykoszet od Hellcata to jest, no, dużo, dużo pecha w tym było wszystkim. Ale teraz już na spokojnie sobie z nim poradził i go wyeliminował. No i teraz T trzy cztery, no jak dla mnie to jest niesamowite to, że e, pomimo tego wszystkiego tak sobie radzi e, z tym, co się dzieje, potrafi po prostu wyczuć odpowiedni moment, żeby skręcić, żeby nie dostać od T trzy cztery, a równie e, chować się za nim, więc no to jest, to nie jest takie łatwe, jak by się mogło wydawać, takie, e, jeżeli mamy jeden czołg, to wiadomo, to łatwo, gąska i wszystko pod problemem, a jeżeli jest dwóch kolesi, to to już nie jest takie łatwe i no naprawdę mm, wymaga e, nie lada roboty, żeby takiego takie starcie wygrać. Trzeba się napocić niestety. No i już mamy dwa tysiące trzysta obrażeń, a jeszcze parę czołgów do zbicia jest, tak? Lywę, tutaj tyłem stoi, no prosi się, żeby zabrać bęcki, no ale niestety za zero, no przeklęty wod za zero w tył lywa, no jak to jest możliwe w ogóle? No i tutaj w boczek, tak naprawdę jakby tak tutaj strzelać cały czas, to pewnie bym w końcu Amorak padł. Nie, tutaj chyba nie ma perków akurat nasz kolega, ale i tak sobie Bez tego poradził z nim bardzo szybko. No i jeszcze dwa lwy, typ pięćdziesiąt dziewięć i artylerię M czterdzieści jeden do wyeliminowania. Wszystkie na razie czołgi, jak widzimy na minimapie, ciężkie, są w sektorze F zero, tak? Ale mimo wszystko warto w takich sytuacjach najpierw pojechać po artylerię, bo jednak możemy pojechać po lwy, a nagle się okaże, że artyleria kogoś tam wzięli za pięćset albo na samemu się zginie, dlatego najpierw zdjąć artę, potem heaviki od pleców będą mieli pozamiatane, jak dla mnie. No i do przodu to, to tutaj jedziemy sobie, przyspieszymy na sekundkę, żeby tutaj za dużo nie czekać. No i, i drugi lew padł, także i tak bez znaczenia, tutaj zawsze arta trochę damage'a można zrobić na niej sobie. Jest M cztery jeden zaświecone, yy, przycelowuję yy, i będzie chyba damage. Przycelowane, odwraca się przodem. Hmm. Pytanie, co robi Klepow? A, już wiem. Yy, zanim były czołgi i on chciał tutaj Top Guna zrobić. Bo już, już widzę, teraz domyśliłem się, bo jak widzicie z tyłu, po prawej stronie, yy, typ pięćdziesiąt dziewięć tam przyczeka pewnie i chciał zdjąć killa. Widzicie, napisane let me yy, a kill, czyli widzisz, yy, znaczy widać, że po prostu koleś chciał yy, zabrać Klepowowi yy, Top Guna. No to było nie, nie fair według mnie, bo yy, no nie powinien taki typ, kurde, se przyjechał nagle i zabierać kille chce ludziom, no. Znaczy, no wiadomo, jak, znaczy ja na przykład i tak bym strzelił, bo dla mnie ważniejszy byłby damage. Jeżeli ktoś chciałby Top Guna, to znaczy... Hmm. To jest ciekawa sytuacja, bo z jednej strony, no przyczekał Klepow, tak? Ale z drugiej strony, tak naprawdę, to należał mu się ten kill, bo on zaświecił to wszystko, yy, a tak by mu ktoś zdjął, a Top Guna by nie mógł sobie zrobić. No, jak ktoś zbiera Top Guny, lubi mieć, żeby sobie potem po prostu popatrzeć na nie tam w profilu, więc no, jak to woli, no ja, ja bym na przykład yy, strzelił od razu i po prostu ktoś by mi dobił, bym się nie wkurzył, a ten typ się wkurzył, no Klepowi może to potrzebne, no. Ja tam wolałbym więcej damage'a niż na przykład, yy, wiadomo, mm, kill. No i tutaj typ pięć dziewięć, yy, strzał pierwszy był pudło, ale teraz tutaj może już go zabiję, chyba że ktoś tutaj strzeli w niego. Kurde, pudło niestety. Yy, niepotrzebnie się rusza, mógł, i, i tak jak tak ruszę, to wcale nie ucieknie mu zasięgu widzenia, mógł po prostu sobie stanąć i celować w niego. I tak szybciutko ładuje, a typ jednak trochę ładowania ma. No i tutaj y, ostatecznie zabity, no i też y, typ tutaj nie strzelał, poczekał, dał zabić, więc w końcu wyszło wszystko na dobre. Wszyscy są szczęśliwi, no może ten typ nie jest do końca szczęśliwy, no bo za dużo sobie nie postrzelał, no ale i tak bitwa ładnie zagrana, dużo damage'a, ładnie podświetlone czołgi, no i dwa tysiące czterysta expa jest. No i to już tyle ode mnie, ja dziękuję wam bardzo za uwagę, do usłyszenia, na razie, cześć.